Bardzo się cieszę, że mieszkańcy Godziszowej tak świetnie się zorganizowali i świętują dożynki. To naprawdę cudowne, takie tradycyjne polskie święto, kończące trud pracy na roli, kończące żniwa, ale to też świetne miejsce i taka tradycyjnie dobra zabawa. To świetna atmosfera, gospodynie, panie przygotowały cudne potrawy, smacznie, naprawdę niech ci wszyscy, którzy nie byli w tym roku, niech żałują i zapraszamy za rok do Godziszowej, bo to naprawdę dobra impreza, warto przyjechać.
Powoli dożynki w powiecie jaworskim dobiegają końca. Dożynki to wspaniała okazja do tego, żeby podziękować naszym rolnikom za ich ciężką pracę, zaangażowanie, za to, że możemy na polskich stołach mieć polski chleb, ale też i wspaniała okazja do tego, żeby się wspólnie pobawić i cieszę się, że również i miejscowość Godziszowa świętuje swoje święto. Wspaniała impreza, mnóstwo ludzi, fajne humory, także myślę, że zabawa będzie, zabawa będzie super.
Dziś spotykamy się na ostatnich dożynkach w naszej gminie Mściwojów tegorocznych. Pan poseł jak zwykle odwiedził nas, Robert Kropiwnicki. Sympatyzuje tu z naszą gminą, dość mocno nas wspiera, także dziękujemy za tą wizytę i dziękujemy mieszkańcom Godziszowej za tak piękną zabawę. Jest tutaj mnóstwo dobrych rzeczy do zjedzenia, są losy, jest wsparcie parafii. Jak co roku mieszkańcy świetnie się bawią. W przyszłym roku można do nas przyjechać i świetnie się bawić.